Że co?
Musiałeś
Słońce jest z tej strony.
Się chyba kurwa w filmie.
Że, że co?
Że to.
Proszę pana.
Jest grubo.
Proszę pana.
Tym bardziej, że on jest...
Ja bardzo poproszę mi nie zdjęcie narobić.
Aha, to proszę, może pan się odsunąć?
Dobra?
Bo tu z kolegą chciałem pogadać.
A może pan, a może pan to inaczej zrobi?
Ale no z tej strony mogę, tak?
Dobra, z automatu nagrywałku.
Z tej ma strony.
Co tam?
No chciałem porozmawiać z tobą na temat sytuacji. Yy, a w Ameryce jest ten nasz kole, nasz prezydent.
Geopolitycznej?
I co o tym sądzisz?
Ale w jakim kontekście?
W kontekście. No w sytuacji, czy jest pozytywnie ta sytuacja?
Geopolitycznej.
Czy dobrze się żeś nie, Sikorskiego nie zabrał na pokład, czy nie dobrze?
Czyli tego, czyli oczywiście z innej tej, tak? Polityki.
Tak, bo Sikorski chciał jechać z nim, a Sikorskiego nie chciał wziąć.
No, wiadomo. <laughs> Jak się bijemy, to się bijemy, kurwa, między sobą.
To znaczy nie bijemy się, nie? To nie jest bitwa, tylko wiesz, no.
Kurwa, całe życie powtórzę. I to na, nagraj to, panie, i, i ten.
No. O, o teraz, teraz spoko, nie widać, tego nie widać. O, dobra, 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 teraz za głową jesteś.
Ja mówię tak. Żydzi, diaspora żydowska cztery miliony, więc pięć milionów. Diaspora. I oni się nie kłócą. A my, Polak z Polakiem, będzie się zawsze kłócił.
No właśnie. No właśnie.
Czy to jest normalne, to ja nie wiem. Chyba nie.
No właśnie. Powinna być zgoda.
No właśnie.
Dlatego ja się fajnie wiesz. O, idzie Jurek. No to dobrze.
Tyle mogę się wypowiedzieć na temat do, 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 do telewizji.
Aha. A jak wakacje?
Strażnica.
Wakacje?
Chuj z wakacjami, nie chodzi o to. Chodzi o to, jaki o całokształt. Chodzi o to, żeby nie, no jak, jak mam coś do powiedzenia, to mam coś cokolwiek.
Całokształt.
Ale nie, nie wita się, kurwa, między sobą.
No oczywiście. Powinna być zgoda, pełna zgoda.
Kurwa, jeden lepszy od drugiego.
Tak. No to dobrze, dobrze.
Dobrze to będzie, jak będą kasztany na, na placu Pigalle.
Ale tylko Zuzanna wie, gdzie są.
Tak.
Ja to nie wiem.
O.
I ona je tylko, kurwa,
To, co się dzieje, to naprawdę nie istnieje, co nie?
Istnieje, o.
Ale jak to? W ogóle powiedz mi, jak to w życiu jest.
Chodź pan, chodź pan.
Oznajmij mi to, bo kto, jak to?
Tu nasz kolega właśnie papież wrócił z Rzymu. Pan Jurek z tyłu, w drugiej pozycji. A tu papież z Rzymu wrócił. I lans, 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 lans.
Las, las, las. A co?
Langsam, langsam.
Trzeba żyć.
Gdzie jest? Gdzie jest fryzjer?
Bo nowy dzień wstaje.
Gdzieś go wyprowadził.
No.
Bo nowy dzień wstaje, nowy dzień.
Dzień, a nowy dzień. Uuu, <laughs> dzień.
Grzesiek wyprowadził.
Dobra.
Także jeśli chcesz państwu powiedzieć, kurwa, jakąś
Gdzieś go wyprowadził.
Sytuacja jest
motto jest, czy wojna się skończy, to się skończy.
na Ukrainie właśnie. Jak widzisz z Ukrainą?
Ale jedno jest pewne.
Skończy się.
Oglądałeś mecz wczoraj?
Niech mecz, kurwa, koło chuja lata.
<laughs>
Koło
Mecz,
Jak to?
chuja?
mecz, mecz. A co, co to jest mecz?
Piłka meczowa.
Ty nie widzisz, jak żyjesz.
Proszę cię, to jest najważniejsze, czy najważniejsza jest wojna?
No. Gdzie żeś wyprowadził kolegę?
No.
Wyprowadziłeś go, kurwa, i nie może powiedzieć.
I nie ma, i kolegi nie ma. Ale papieża przyprowadził. <laughs> Zrobił fifty fifty. <laughs> fifty clock. Five clock.
Wiesz?
<laughs> fifty cent.
fifty cent.
Nie, no ja albo gadamy tylko o normalnych rzeczach, albo o pierdoleniu kotka, znaczy kot jest mój, nie?
Tylko i wyłącznie.
Ożyj się.
O.
Ożyj się.
Będzie miał lepiej.
Dobra, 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 dobra.
Dobra, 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 dobra.
Teraz weź.
Tu nasz kolega.
Prze, prze, ale tutaj nasz kolega.
Aha.
A, a się nie chce przekręcić, żeby.
Nie chcę się przekręcić.
Nie chce się przekręcić, co nie?
Nie, absolutnie. Ja nie, nie, nie chcę przekręcić, ja chcę być.
No, jeszcze. Jeszcze nie teraz.
O. Tutaj z kolegą nakręcimy.
No bo jeszcze nie teraz.
Bądź jutro.
Jeszcze nie teraz.
Jutro,
Bajera jeszcze nie teraz.
jutro kręcimy grubą pozycję. Do manufaktury lecimy jutro. W manufakturze kręcimy dru-, gruby spot. Bądź jutro. Tutaj, o drugiej. Dum, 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 dum. Idziemy. No dobra, to zrób klapsa. Kole klapsa zrób. I do zobaczenia. Dzięki. Klapsa, klapnij w ręce. O, dobra. O, właśnie. Dzięki.